Szanowni Państwo, w naszej gminie jest wiele miejsc, które zachwycają swoją historią. Wiemy o bitwie, która rozegrała się na polach między Strzegomiem a Dobromierzem, a dziś próbujemy tutaj z poszukiwaczami ustalić kolejne miejsce fascynujące swoją historią. Jesteśmy w parku w Rogoźnicy, gdzie właśnie trwają prace poszukiwawcze i szukamy potwierdzenia, że w tym miejscu rozegrała się jedna z bitew z udziałem armii Napoleona. Mam nadzieję, że te badania przyniosą nam jednoznaczną odpowiedź, a gdzieś tu na terenie parku jest także mogiła tych żołnierzy.
31 maja 1813 roku zapisał się w kartach historii Rogoźnicy bardzo tragicznie. Tutaj odbyła się bitwa wojsk napoleońskich z wojskami sprzymierzonymi. To tu w parku, po jednej, po drugiej stronie było epicentrum bitwy. Tutaj w wyniku tej bitwy poległo lub zginęło ponad 300 żołnierzy. I tych 300 żołnierzy mamy dowody na to w postaci maili rodziny Richthofen, że oni są pochowani w naszym parku. Z inicjatywy Stowarzyszenia Nasza Wieś Rogoźnica powstał projekt wykopaliskowy, aby odszukać groby poległych żołnierzy. Dostaliśmy pozwolenie od konserwatora zabytków na badania nieinwazyjne, georadarowe, jak też i wykrywaczami metali. Dzisiaj udało nam się wstępnie określić dwa potencjalne miejsca, czyli potencjalnych pochówków, mogił, grobów żołnierzy poległych podczas tej bitwy. Myślę, że kiedyś uda nam się szczęśliwie je odkopać i upamiętnić.
Efektem dzisiejszych poszukiwań jest naprawdę wielka sterta śmieci, która została zebrana z tego parku. Mnóstwo monet powojennych, przedwojennych. Wszystko to zostanie zakonserwowane i oddane do muzeum.
Jeśli by się udało tutaj coś odnaleźć, potwierdzić tych żołnierzy, że tutaj są pochowani, powstałaby ścieżka historyczno-edukacyjna dla upamiętnienia tych wydarzeń. Na pewno nasz park zyskałby wiele dodatkowych atrakcji i udałoby się pozyskać może środki na dokończenie tego remontu naszego tego parku dworskiego tutaj w Rogoźnicy.